Cześć, z tej strony Agata ze Szkoły Kadr i Płac. Dzisiaj porozmawiamy o wpływie usprawiedliwionych nieobecności na podstawę ekwiwalentu za niewykorzystany urlop ze składników stałych wynagrodzenia. Ekwiwalent za niewykorzystany urlop wypoczynkowy w całości lub w części przysługuje pracownikowi w razie rozwiązania lub wygaśnięcia stosunku pracy. Jego wysokość oblicza się według zasad obowiązujących dla wynagrodzenia urlopowego ze zmianami wynikającymi z rozporządzenia urlopowego. Na potrzeby dzisiejszego spotkania przyjmujemy sobie, że wynagrodzenie naszego pracownika składa się jedynie ze stałych składników wynagrodzenia. Co ważne, miesięczne składniki stałe przyjmuje się do podstawy ekwiwalentu urlopowego w wysokości należnej pracownikowi w miesiącu nabycia prawa do ekwiwalentu urlopowego, czyli ustania stosunku pracy. Sformułowanie w wysokości należnej w miesiącu nabycia prawa do ekwiwalentu oznacza wynagrodzenie w stałej stawce miesięcznej wynikającej z umowy o pracę, jakie przysługuje pracownikowi w tym miesiącu, nawet jeżeli faktycznie go nie otrzymał. Zasada ta obowiązuje więc wtedy, gdy pracownik pracuje w miesiącu ustania zatrudnienia oraz jeżeli jest nieobecny w pracy z powodu choroby albo innych przyczyn, za czas tej absencji zachowuje prawo do wynagrodzenia np. chorobowego czy urlopowego wyłączanych z podstawy ekwiwalentu, a także jeśli jego absencja jest niepłatna, np. urlop bezpłatny. Załóżmy, że nasz pracownik otrzymuje wynagrodzenie zasadnicze w wysokości 6000 zł brutto, dodatek funkcyjny 500 zł oraz premię regulaminową 600 zł i przyjmijmy, że ma 5 dni niewykorzystanego urlopu wypoczynkowego, czyli 40 godzin. Aby właściwie wyliczyć ekwiwalent za niewykorzystany urlop wypoczynkowy ze stałych składników wynagrodzenia, musimy sobie ustalić podstawę ekwiwalentu, sumując wynagrodzenie zasadnicze, dodatek funkcyjny i premię regulaminową w wysokości zapisanej w umowie o pracę, czyli mamy 7100 zł. Następnie musimy ustalić ekwiwalent za jeden dzień urlopu, dzieląc podstawę ekwiwalentu przez współczynnik urlopowy, który od 1 lutego 2025 roku do końca tego roku wynosi 20,75 dla całego etatu, czyli 7100 zł dzielimy przez 20,75 i mamy 342 zł 17 groszy.
Dalej musimy sobie ustalić ekwiwalent za jedną godzinę urlopu, dzieląc ekwiwalent za jeden dzień urlopu przez liczbę godzin odpowiadającą normie dobowej, jaka obowiązuje pracownika. Powszechna norma dobowa wynosi 8 godzin, niezależnie od wielkości etatu i systemu pracy, jakim pracownik jest objęty. Czyli 342 zł 17 groszy dzielimy przez 8 godzin i mamy 42 zł 77 groszy. Na koniec pozostało nam ustalić kwotę ekwiwalentu, mnożąc ekwiwalent za jedną godzinę urlopu przez liczbę godzin niewykorzystanego urlopu. 42 zł 77 groszy razy 40 godzin daje nam 1710 zł 80 groszy ekwiwalentu za niewykorzystany urlop wypoczynkowy. Jak widzisz, dla ustalania wysokości podstawy ekwiwalentu pieniężnego za niewykorzystany urlop wypoczynkowy nie mają żadnego znaczenia usprawiedliwione nieobecności pracownika w miesiącu wypłaty ekwiwalentu. Nie chcesz wyjść z obiegu najnowszych zmian księgowych, podatkowych i kadrowo-płacowych? Kliknij w przycisk subskrybuj i nie przegap żadnego nowego odcinka.